Kornel says English is easy peasy lemon squeezy when you learn it consistently. Czyli Kornel mówi, że angielski jest łatwiutki, prościutki, kiedy uczymy się go systematycznie. Tak? Jeszcze jedno. Kornel says deeds speak louder than words. Kornel mówi, że czyny są ważniejsze od słów. Moi drodzy, wjeżdżamy, druga część Everyday English Part 2 Season 21-22. Druga część języka angielskiego codziennego w tym obecnym sezonie. I bardzo krótki dzisiaj skill dla Was. Słuchajcie, to słówko say, nie bez powodu użyłem je na początku, że Kornel says. Mówimy I say, ja mówię, ale wiemy, że przy he, she trzeba dodać do czasownika końcóweczkę s, czyli Kornel says, albo he says, she says. Za chwilkę powiem, jaka będzie konkluzja. Natomiast jedna rzecz odnośnie wymowy. Jest takie słówko po angielsku pay, płacić. Na przykład I pay the bills. Płacę rachunki once a month, raz w miesiącu. Mamy I pay i I say, podobna wymowa. I teraz jak mówimy he pays, on płaci i dlatego też wiele osób robi błąd i mówi na przykład he says. Nie mówimy, słuchajcie, he says, tylko he says, s, e, z. Czyli mamy pays, ale says. Pewnego rodzaju wyjątek, nie zagłębiamy się w jakieś tam gramatyki i tak dalej. Po prostu zapamiętajcie, prawdziwi Angole mówią he says, she says, a nie she says, he says. To jest popularny błąd, czyli he says, she says. I jest takie powiedzonko. Słuchajcie, that albo it says it all. To mówi samo za siebie. Chciałbym, żebyście ze mną w tym sezonie uczyli się takiego konkretnego angielskiego. Tak jak dzisiaj, konkretne wyrażonko, czyli it says it all. It says it all. To mówi samo za siebie. Też można powiedzieć that says it all. To mówi samo za siebie. I w miejsce tego it albo that wstawiacie cokolwiek. Na przykład his professionalism says it all. Czyli jego profesjonalizm mówi sam za siebie. Albo na przykład her determination says it all. Jej determinacja mówi sama za siebie. Na przykład our behavior says it all. Albo their behavior says it all. Nasze albo ich zachowanie mówi samo za siebie. Czyli jak coś jest takie, że nie musimy jakichś dowodów dostarczać i tak dalej, można właśnie użyć tego wyrażonka it says it all, that says it all. I w miejsce tego it, that, tak jak powiedziałem, her determination, his professionalism, their behavior says it all. Czyli uczymy się całego wyrażenia says it all i wiemy, że na początku musimy wstawić coś tam, tak? Na przykład, nie wiem, jak ktoś jest tak jak ja fanem piłki nożnej, często się mówi, że jakiś zespół wygrywa 1-0, ale grali słabo, ktoś krytykuje. No ale teraz ktoś może odpowiedzieć, buddy, The result says it all. Wynik mówi sam za siebie. O, właśnie mecz mi przyszedł, dostałem mecz. <laughs> Haha, ale to nieważne, tutaj widzę, jak nagrywam. Zobaczymy, gdzie pojadę w przyszły weekend. It doesn't matter, to nie ma znaczenia. Słuchajcie, tak się uczymy angielskiego w tym sezonie. Krótka, konkretna umiejętność. Jak z tygodnia na tydzień będziecie sobie dorzucać coś takiego, jak dzisiaj, to na przykład o czym dzisiaj mówię, zobaczycie, jak w przekroju całego sezonu skoczy wasz angielski. Czyli wyrażonko, pierw wymowa, pamiętajmy, nie says, tylko says. Wyrażonko it says it all, that says it all. I teraz na przykład the result says it all. Wynik mówi sam za siebie. Ja często mówię quality, not quantity, czyli ilość, a nie jakość. Na przykład his quality says it all. English with Kornel says it all. Angielski z Kornelem mówi sam za siebie. Because it's good, it's sexy, it's dynamic, it's something positive, I think. Mam nadzieję, że traktujecie ten angielski jako taki pozytywny, rozwojowy angielski. Także it says it all, that says it all, his professionalism says it all, her determination says it all, their behavior says it all, the result says it all, his quality says it all. W miejsce tych wszystkich wyrażeń professionalism, behavior, wstawcie sobie jakiekolwiek inne wyrażenie i po prostu używajcie tego tak, jak to robią Anglicy. Czyli nie says, a says i całe wyrażonko that says it all. Druga część Everyday English za nami, tak się będziemy bawić. Nagrywam to w poniedziałek, w najlepszy dzień tygodnia. Ostatnio wziąłem taką koszulkę, słuchajcie, Monday Sucks. <laughs> Czyli tak ładnie mówiąc, że poniedziałek jest do bani. A ja zawsze mam taką koszulkę It's Monday, you bastards! Dranie, jest poniedziałek, so this is the best day of the week. Pamiętajcie, najlepszy dzień tygodnia to jest taki dzień, który jest nowym rozpoczęciem. Mamy przed sobą 7 kroków, 7 steps i chciałbym, żebyście właśnie takie kroczki robili ze mną z angielskim w tym sezonie. Step by step, it says it all. Najprawdopodobniej ten filmik ląduje we wtorek, bo taki mam plan. Nagrywam w poniedziałek. No i pamiętajcie, bądźcie na bieżąco, subskrybujcie, rozwijajmy się razem. That says it all. See you guys. Bye bye.